Witajcie, z tej strony Florian. Ja zacząłem nagrywać od bardzo niedawna, bo od dzisiaj. To jest mój pierwszy odcinek. Tą serię postanowiłem nazwać Przyroda na okrągło, ponieważ bardzo lubię owady i zwierzęta. W tej części będę wam pokazywał owady. Pierwszego, jakiego chcę wam zaprezentować, jest dość popularnym owadem. Pospolita jego nazwa brzmi tramwaj, a prawdziwa kowal. To, co tu widzimy, to jest jego zdjęcie. Wygląda tak. Ma odstraszające ubarwienie. Jest trujący, ale tylko dla owadów, nie dla ludzi. Nawet gdyby był dla nas trujący, to on nie potrafi pryskać trucizną. Musimy go zjeść, żeby był trujący. Ale dla nas nie jest trujący, więc nie ma się czego bać. Tutaj ma takie jakby skrzydła, ale to nie są skrzydła, tylko pokrywy. W Polsce żyją dwa gatunki. Jeden z tych gatunków pod pokrywami ma skrzydła, ale nie lata na nich. Kowale są przydzielone do rodziny pluskwiaków. Nie są to pajęczaki, lecz owady. Mają po sześć nóg z każdej strony, dwoje czułków oraz dwoje oczu. Gody kowalów odbywają się raz na rok. Wygląda to mniej więcej tak. Samiec i samica mają między sobą taką jakby kuleczkę. O, tutaj ją dobrze widać. Z tej kuleczki potem samica zniesie jajka, czyli któryś z tych tramwajów. Mi się wydaje, że to jest ta. Jest taka trochę mniejsza. I z tych jajeczek wylęgnie się taka larwa. Ona jest bardzo maciupeńka, ale potem już zaczyna rosnąć, rosnąć i w końcu zamienia się w dorosłego osobnika, tak jak już wam pokazywałem. Wygląda on tak. Tramwaje żyją w koloniach. Tak wygląda kolonia tramwajów. Ma ona około stu lub dwustu osobników. Zależy od wielkości. Są one w niej stłoczone na sobie. Każda kolonia dba o porządek. Jeśli na przykład któryś z kolonistów umrze, od razu reszta kowalów go zjada, aby szczątki nie zaśmiecały terenu zamieszkania innych. Tak samo wynoszą zje- wyssane lub zjedzone pestki jabłek lub inne pożywienia, które jedzą. Żywią się sokami roślin i ich nasionami. Teraz może ktoś by chciał zobaczyć tramwaje lub kowale. Ja tam wolę mówić kowale, chociaż w zabawie z moimi kolegami czy koleżankami mówię na nie tramwaje. Ale na pewno ktoś z Was by chciał zobaczyć je w realu. No to tak. Jeśli nikt ich nie ma w ogrodzie i nie widział ich jeszcze, albo chce zobaczyć, jak to wygląda u mnie, no to pójdę do ogrodu i wam to pokażę. Widzimy się już na miejscu.
Tak wygląda to u mnie. Tutaj szczekają jakieś różne psy, bo sąsiedzi za płotem mają. Na razie żadnych kowali tu nie widzę. O, tam są jakieś. Nawet pszczółka lata. Chyba słychać ją. Mam nadzieję. Bo ładnie bzyczy. Jeśli chcecie, to o pszczołach mogę też zrobić odcinek. O, tutaj jakiś biega. Widzicie? Przygotowują się chyba do godów. Tak to mniej więcej wygląda. Gdybym nagrywał to później, to myślę, że byłoby ich sporo więcej. Ale teraz są jeszcze trochę pochowane. Tak jak my. Nie, nie wszyscy lubią tak wcześnie wstawać. Chociaż kowale wyjątkowo czasami mogą. O, tutaj nawet mamy jakąś gotową parę już. Ciekawe, czy ją uda się uchwycić, czy nie zwieją. O nie, coś tutaj nie mogę jej chwycić. O, mamy. Jaka piękna. Dobrze, że się nas nie boją, bo by od razu zwiały. O, tam jakiś zwiał. Hopsa. O, bardzo lubię te owady. Można się z nimi bawić, tylko lub, róbcie to ostrożnie, bo możecie im łatwo zrobić krzywdę. Zostawcie dużo łapek w górę i komentarzy. Będzie mi bardzo miło. I zostawcie suba. Bardzo was proszę. Jeśli chcecie, żeby konkretny owad był w następnym odcinku, to napiszcie mi to w komentarzu. A na pewno zrobię wam odcinek o dowolnym owadzie z Polski. Cześć! Widzimy się w kolejnym odcinku jutro. Myślę, że o ósmej lub siódmej. Pomiędzy tymi godzinami będzie kolejny odcinek. Tak naprawdę to będzie o ósmej.